Roman Michalski, aktor Teatru Śląskiego.
I nie tylko.
No właśnie, nie tylko, ale, ale o tym za chwilę. A może od razu, a może od razu.
Może, może.
Bo ja się chciałem ciebie, Romek, później zapytać, w ilu ty teatrach grałeś?
Wymienić się w kolejności może.
Mhm.
Najpierw to był Teatr Klasyczny w Warszawie, którego to teatru już nie ma, bo jest Teatr Studio w tym miejscu. I bo to był klasyczny i rozmaitości na Marszałkowskiej. Jak się zagrało na dużej scenie klasycznego, to taksówka cię wiozła i miałeś następną scenę na przykład w balu jakiegoś tam epizod w Wicku i Wacku, o, no takie. A potem po roku, ponieważ nie miałem mieszkać, to jest sześćdziesiąty pierwszy rok, ja skończyłem szkołę w sześćdziesiątym pierwszym, od Łódzką, Łódzką.
A który to był, a który to był, a który to był rok? Aha. I skończyłeś szkołę filmową w Łodzi?
Nie ona się nazywała najpierw Szkoła Teatralna, a potem w trakcie moich studiów zmieniła nazwę na Szkoła Teatralna, Filmowa i Telewizyjna, a teraz jest podobno inaczej.
Inaczej? Tak. I jeszcze ona miała siedzibę na ulicy Gdańskiej, tam gdzie,
Gdańskiej trzydzieści osiem w pięknym Pałacyku Poznańskim.
tam gdzie teraz jest Akademia Muzyczna w Łodzi i ten pałacyk jest za grube miliony z norweskich funduszy wyremontowany i jest jak nowy.
Tak, tak. Chciałbym kiedyś to zobaczyć, bo przyjemnie jest nawet pomyśleć o tym. Jak mam takie zdjęcia, na przykład z Bogusią Murzyńską w parku tym, bo tam jest taki piękny park jeszcze był, magnolie kwitnące. No ale to było już w sześćdziesiątym pierwszym, zrobiliśmy e, chyba ostatni dyplom, a miałem tych dyplomów trzy czy cztery, trzy chyba. No,
A wracając do tego, czyli ten pierwszy teatr y, klasyczny, czy dzisiejszy studio.
klasyczny,
Potem?
tak, bo jeszcze to był dyrektor Emil Haberski, to jest przedwojenny taki, bym powiedział, reżyser, dyrektor, reżyser filmowy, operowy. On był dyrektorem również Teatru Jaracza, a potem do Warszawy objął studio, teatr klasyczny. I potem rok Gniezno. Wszędzie na zaproszenie.
Aha.
Potem pięć lat Kalisz. No w Kaliszu to da bardzo ciekawe rzeczy, bo jak zaangażowałem się do dyrektora Kubalskiego i wtedy, kiedy już przyjeżdżałem ze swoimi rzeczami, to przed teatrem stali aktorzy i powiedzieli, że dyrektor zmarł.
No i objęła dyrekcję teatru pani Obidniak, z którą miałem zajęcia w szkole teatralnej. O. I pięć lat przetrwałem. Potem przyjechał dyrektor Błaszczyński i namówił <laughs> mnie, żeby pojechać do Gorzowa Wielkopolskiego.
To już mamy czwarty, już czwarty teatr mamy.
Też rok, też rok.
Aha.
No i potem Błeszyński, Błeszyński bezpośrednio po roku dostał Olsztyn i, i do Olsztyna ja w ogóle nie siłą tak przechodziłem.
I do Olsztyna. To już ja już pięć naliczyłem. Pięć.
No, a tak, i w Olsztynie osiem lat byłem. I, i z Olsztyna przyjechałem, bo objął dyrekcję wcześniej Rościszewski i Rościszewski zaangażował mnie do, do Katowic. siedemdziesiąty siódmy rok.
Aha. A po,
Cała, cała grupa z Olsztyna przyszła tutaj.
a po tych Katowicach, po Śląskim zmieniałeś teatr, czy już tu zostało?
Nigdzie, tylko tutaj, tu jest cały czas, cały czas.
Już zostałeś. I to były, i to był, pamiętasz, który to był rok, kiedy przyjechał?
siedemdziesiąty siódmy to był rok, siedemdziesiąty siódmy to było od października, bo sezony się zaczynały od października przecież wtedy.
siedemdziesiąty. Aha. Wiesz, to ja miałem rok wtedy.
No, <laughs> no bo ja jestem wiekowy, wiekowy, wiekowy.
<laughs> No, tak to. No ja też, ja też, wiesz.
No za, a gdzie tam?
Ale ja też.
Za, za miesiąc będę miał już osiemdziesiąt cztery. No.
I ciągle grasz.
No jeszcze <laughs> staram się, staram się.
Ile masz spektakli w repertuarze teraz? W ilu, w ilu pozycjach?
No dziady, Himalaje, no i teraz wujek jak...
No, no.
No bo, ale bo reszta zeszła, wszystkie inne spektakle już.
Ale masz jeszcze plany, nie? Jeszcze nie umierasz, Romek.
Ja nie o tym nie myślę w ogóle.
Bo przecież zaczynasz, przecież zaczynasz kolejne próby pod koniec stycznia, nie?
Nie moja sprawa to.
No właśnie, <laughs> no właśnie.
No tak, o prawda, prawda. Ale jeszcze nie wiem, jak to się nazywa ta sztuka.
Wiesz, to nikt, nikt nie wie, no myślę, że reżyserka też może jeszcze nie wie, yy, ale próby się mają zacząć.
No, no.
Romek, a jak oceniasz ten system zmieniania e, teatrów, zespołów, tego płodozmianu z dzisiejszej perspektywy?
Z dzisiejszej perspektywy myślę, że to jest bardzo dobre i to powinno być naturalne, dlatego że w każdym teatrze, w każdym mieście, bez przesady powiem, że się jakby inaczej gra. Inaczej się czujesz. Ty jesteś sobą, no. Ale musisz się przystosować do wszystkich innych aktorów, którzy w tym teatrze osiedli są.
No wiesz, ale to tak jest, że potem przychodzisz do nowego teatru i jesteś goły, nie? W takim sensie, że nie masz żadnego tytułu, nie grasz i tak naprawdę przez pierwszy rok, dwa lata musisz sobie budować cały...
Nie trafiło mi się tak.
A, czyli wchodziłeś tam potem w zastępstwa i grałeś.
Nie, ja, ja, ja wszedłem od razu w próby y, Trzech Sióstr, jak przyszedłem tutaj u Rościszewskiego, bo w Olsztynie grałem Wierszynina, a tutaj grałem Solonego, ale na własne życzenie, bo on chciał, żebym ja tutaj grał tego Wierszynina, a ja mówię, ja już to grałem, może kto inny, by tutaj jest pan Buczacki na przykład. Niech pan Buczacki to zagra, uważam, że najbardziej odpowiedni do tej roli. I zagrałem Solonego i, i chyba dobrze się stało. A oprócz tego jeszcze, jeszcze w tym samym czasie miałem premierę na, w teatrze, a już nie ma tego teatru, teatr taki na Wieczorka był, na piętrze. I tam graliśmy buffo, takie rzecz o Majakowskim. O. Rosiński reżyserował, Stopka grał Majakowskiego, a ja jego przeciwnika.
Romek, e, sparafrazuję teraz e, zdanie z, z polskiego serialu pod tytułem Artyści. I co zostaje z tego trudu?
Mm, trudne pytanie, ale jak dla mnie pozostaje radość. Radość wspomnienia, radość, że się, że się uczestniczyło w tym, że, w tym, że coś się z, zrobiło, coś, czegoś doświadczyłeś, czegoś się nauczyłeś też. Bo e, każda przerwa w graniu to jest takie, taki potem niepokój wchodzi w człowieka. Musisz być w takim toku grania cały czas właściwie. No tak ja to czuję.
A gdybyś miał powtórzyć, to zrobiłbyś to samo jeszcze raz? Zostałbyś aktorem?
Na pewno.
Zostałbyś.
Na pewno. Na pewno. Ja wiem, że to jest moja droga i, i innej sobie nie wyobrażam.
A żałujesz czegoś?
Nie. Niczego nie żałuję, niczego. Ja poświęciłem się tylko teatrowi właściwie, bo, bo tam y, teatry telewizji, tam filmowe jakieś małe, mniejsze, większe dokonania, to tam nawet o tym nie myślę, bo to ja nie bardzo uważam, <laughs> że to jest tak bardzo artystyczne, tak dosięgające człowieka, bo, y, bo inni Operator tobą manipuluje, światło tobą <laughs> manipuluje, wszyscy, a ty jakiś... <laughs> No, musisz się w tym wszystkim znaleźć. A dla mnie teatr to jest mm, coś, co, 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 co chciałbym jeszcze nadal robić.
No właśnie, czy Roman Michalski ma jakieś teatralne marzenia?
Zawsze. Ale już teraz nie mam takich marzeń, co bym chciał zagrać, ale po prostu chciałbym być, istnieć, grać z kolegami. Ja lubię zespół swój, swoich kolegów. Mnie się dobrze pracuje bardzo.
Bo powiedziałeś, że poświęciłeś całe swoje życie teatrowi, ale chyba nie do końca, bo poświęciłeś jeszcze bardzo dużo ze swojego życia e, studentom i e, tak, nauczaniu.
Tak. Po prostu nauczaniu. Może bym w ten sposób tak nazwał. A powiem ci dlaczego. Jeżeli ja zaraz na początku, zanim myślałem, że zostanę aktorem, to myślałem, że ja pójdę do, po maturze do studium nauczycielskiego. I ci powiem gdzie nawet, do Zgierza. Bo w Zgierzu było, ja mieszkałem w Kutnie, w Zgierzu było studium nauczycielskie i myślałem, że pójdę do studium nauczycielskiego. I nie wiem, w tej chwili nie mogę tak sobie tego mm, ułożyć w głowie, dlaczego nie zrobiłem tego. Aha, już wiem, bo, bo tam trzeba było dojeżdżać, tam trzeba było... Mm, jakieś trudności były takie obiektywne. Ale, ale cały czas myślałem o tym, żeby zdawać do szkoły. I zdawałem. I trzy razy zdawałem. I za trzecim razem, bo za pierwszym razem miałem siedemnaście lat, bo ja skończyłem maturę wcześniej, bo byłem w pierwszej klasie tylko jeden rok. Właściwie nie jeden rok, tylko pół roku. Bo to był czterdziesty piąty i zaczęła się szkoła od stycznia.
A, e, a kiedyś też był taki e, napór młodych ludzi do szkoły teatralnej. Jak teraz zdaje, wiesz, około tysiąca osób, nie?
Bardzo duży.
Na, to też tak było.
Tak, tak, tak. Było bardzo, bardzo duże, tylko że jak ja zdawałem, to jeszcze były takie roczniki starsze. To były roczniki, które no, przez okres wojenny szły w lata i przyjmowano tych, tych <clears throat> takich choćby najstarszych, żeby spełniły się, myślę, że ich marzenia.
Mhm. Mhm, mhm.
Ja pamiętam, że po pierwszym y, Po pierwszym egzaminie to mówili do mnie, że jestem szczawik. No jeszcze pan ma czas.
No wiesz, jak miałeś siedemnaście lat, wiesz, no to jeszcze mleko pod nosem, no.
Tak. No, no. No, niech pan przyjdzie na przyszły rok, to już będzie mniej tych, ale ciągle było bardzo dużo, bardzo dużo. Ale jeszcze była taka sytuacja, że myśmy takie mieli mm, pierwsze wstępne, w sekretariacie siedziała jakaś pani, ja nie wiem kto to był, co, i ona cię przesłuchiwała z całego twojego repertuaru i dopiero dopuszczano cię do egzaminu wtedy. No ale za trzecim razem szczęśliwie, jak zobaczyłem siebie na liście, to już szczęścia nie było.
A co trzeba, Romek, zrobić, żeby być tak uwielbianym przez studentów, jak ty jesteś uwielbiany?
Ale ja nie wiem, czy ja jestem uwielbiany.
A, wiesz co, nie, nie...
Ja staram się tylko z nimi nawiązać bardzo dobry kontakt i, i staram się im pomóc i żeby, żeby dać najwięcej z siebie, z tego, co ja potrafię, co ja umiem. A przez lata, będąc, no, mając zajęcia i w szkołach górniczych i tym, no, spotykałem się z, z różnymi młodymi ludźmi, nieraz takimi, co to w nocy okradli kiosk ruchu, a potem byli w moim zespole w szkole górniczej. No. I też świetnie mi się z nimi <laughs> pracowało. Jak przychodzili, przychodziła po nich policja, to myślałem, że, że, że przesadzają. No. Bo oni byli znakomici. No ale to potem przyszła jeszcze Akademia Muzyczna, to już tam najwięcej.
No właśnie, w którym roku zacząłeś pracować w Akademii Muzycznej w Katowicach?
Tak, ja wiem, że w dwa tysiące czwartym skończyłem, a pracowałem tam dwadzieścia lat.
Czego uczyłeś?
Najpierw to była, to były wiersz i dykcja, potem doszła do tego i proza, a już tak później to były to mm, sceniczne opracowanie partii operowych. To się tak nazywało. No tam osiągnąłem stopień starszego wykładowcy.
Mhm.
No ale nie było tak łatwo, żeby robić dalsze takie.
No tak, ale odszedłeś z Akademii i właściwie od razu założyłeś studium, studium aktorskie, y, które dziś nazywa się Szkołą Aktorską Teatru Śląskiego i tak, i byłeś pierwszym dyrektorem e, dzisiejszej Szkoły Aktorskiej Teatru Śląskiego.
Tak, bo dyrektor poprosił. Tak. Tak, to było studium aktorskie. No, no to wszystko doświadczenie. Ja zawsze tak wpadam, zawsze coś nowego zaczynam robić. Zaczynam robić coś nowego i no zazwyczaj to wychodzi, tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> No, tak, dwa tysiące czwarty rok. Dyrektor Baranowski wtedy poprosił mnie, Bogusię Murzyńską i, i Jurka, żebyśmy razem założyli taką szkołę, że to jest tak potrzebne. No i
No jest potrzebne, jest potrzebne, tak.
tak, jest potrzebne i ja się przekonałem to, aż do tej pory wiem, że na pewno jest potrzebne. I,
No tak, i ta szkoła istnieje od tego dwa tysiące czwartego, czwartego roku cały czas.
i tak, ale chciałem tylko powiedzieć, że, że tak bardzo trudno nam się takie początki, bo tak nikt nie wiedział od czego, gdzie zacząć, gdzie uderzyć, gdzie zadzwonić, gdzie zapytać. No i okazało się, że zostałem ja sam. Do tego pani Podsiadło pomagała mi tylko, wszelkie pisma, no bo trzeba było załatwiać przede wszystkim z ministerstwem, Centrum Edukacji Artystycznej. No i powoli, powoli, wiesz,
No ja wiem, ja wiem, ile to kosztuje i ile tej papierkowej roboty jest, ale to... Yy,
wszystko masz teraz, jak objąłeś, w annałach jest archiwum.
tak, ja to, ja to wiem, ale to nie, nie wydaje mi się, wiesz, że y, nasi słuchacze chcieliby słuchać o tych, wiesz, nasz, o tych papierach, o tych y, nie, nieprzyjemnych rzeczach.
No ale przez to trzeba przejść.
No trzeba, no, zgadzam się, zgadzam się. Wróćmy do aktorstwa.
No.
Którą rolę najlepiej wspominasz? Pewnie nie jedną, ale,
Nie jedną, nie jedną, nie jedną, ale
ale porozmawiajmy o tym.
ja, ja tak ci powiem tak szczerze, że ja już straciłem rachubę, ile ja grałem, ale na pewno pięćsetka to przeszła, jak nic. Ja z reguły grywałem od początku właściwie takie duże, główne, jeżeli nie główne, to, to duże role od początku właściwie swojej, swojej pracy, bo w Warszawie to zacząłem od wejścia w zastępstwa. A ja nie lubię wchodzić w zastępstwa, ale musiałem. No. Ale natomiast w Gnieźnie, już jak poszedłem do Gniezna, to zawsze mam propozycje od dyrektorów i, i dlatego nie, nie, nie próbuję się sam zaangażować. Zawsze dostaję jakąś propozycję. Może to jest szczęście jakieś, chociaż nie myślę, żebym miał aż takie w życiu szczęście.
Nie, to na pewno jest szczęście, bo, bo dzisiaj to trzeba się prosić, pu- pukać, spotykać, rozmawiać i...
Tak, to jest zupełnie co innego. No, no. A wte, wtedy to nas rwano na pniu.
Ja słyszałem taka...
Wybierało się, uciekało się od dyrektora, bo jak przyszedł dyrektor na, na przykład na Sen Nocy Letniej, ja tam grałem, bo myśmy byli, byli dużym rokiem i I myśmy tak byli zestawieni z Kamasem Jurkiem, że y, graliśmy Oberona i, lwa, i ścianę, i ścianę w tym. I właśnie profesor Haberski reżyserował i właśnie po tym przedstawieniu zaproponował mi y, do klasycznego. No, ale coś już zgubiłem się w temacie, bo to jest tylko odskocznia, tak.
Nie, bo to bo ja, ja się zapytałem, tak, ja się zapytałem ciebie o y, najlepszą rolę, rolę, którą najlepiej wspominasz, ale przeskoczyliśmy w międzyczasie na wyłapywanie y, przez studentów, przez dyrektorów, nie?
Tak, tak.
I ja słyszałem takie anegdoty, takie historie, że był festiwal szkół teatralnych w Łodzi i ci I to później ci, i ci, dyrek, i ci dyrektorzy tam niemalże upijali tych aktorów, żeby oni podpisali im umowę pracy.
No, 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 no. A to już później, później, to już... Tak, byli, byli. Byli.
Nie?
U nas też to było. U nas też to było. Przyjeżdżali dyrektorzy, bo e, myśmy grali w Teatrze Młodego Widza śluby e, Sen Nocy Letniej osiemdziesiąt siedem razy. To był dyplom osiemdziesiąt siedem razy.
osiemdziesiąt siedem razy spektakl dyplomowy.
Siedem razy gra. Spektakl dyplomowy, bo to był teatr Jaracza.
To jest nie do pomyślenia dzisiaj.
Nie, teatr powszechny. To był teatr powszechny. Dyrektorem była wtedy, ja nie wiem czy, czy do tej pory, ale chyba była Jadwiga Chojnacka, a ona prozę z nami miała w szkole, więc ja myślę, że tak, no, kostiumy, wszystko, to, to, to było pod egidą teatru powszechnego właściwie. Ale ty pytałeś mnie o rolę, o rolę.
O, o rolę, o rolę. Czy masz coś takiego, co ci się nasuwa od razu?
Co mi się nasuwa od razu, no. Bardzo lubiłem, lubiłem w operetce Himalaja, księcia Himalaja, ale, ale ja nie potrafię powiedzieć, że ta jest moją, no, zawsze jestem szczęśliwy, jak gram, no, każdą rolę.
Mhm, mhm.
Nie wiem, nie wiem, no, no, no grałem i w, i w ślubach panieńskich, i w Fircyku w zalotach, i no, miło to wspominam, dobrze wspominam, ale taką, ja myślę, że te ostatnie to są najbardziej wspominane. No Himalaje to taki niedawno, no.
Wiesz, bo jest takie powiedzenie, ile w nim prawdy, że aktor jest wart tyle, ile jego ostatnia rola.
No to wiesz, jak się jest starym człowiekiem, to te ostatnie role to są ruleczki, <laughs> nie role, no. Się bywa, nie? Oczywiście, że nieraz nie można tego obejść takich, ale no to jest wiek, wiek.
Nie, bo to taka... E, Roman, e, ja bym się chciał poprosić na koniec, czy mógłbyś powiedzieć swój monolog z Dziadów?
Może. Dobrze, że panu jedno to zostało imię. To imię, panie, nie żart. Więc mnie się zdarzyło w Hiszpanii lat temu, o, to dawno było. Nim car mnie tym oszpecił mundurem szelmowskim, więc byłem w Legionach, naprzód pod Dąbrowskim, jak dziś pamiętam, więc tam byli Francuziska. Ten gra w kości, ten w karty, ten dziewczęta ściska. Siwobrodę wąsa, ale takie pieśni tłuste. Aż był wstyd mnie młodemu, z rozpusty w rozpustę dalej bredzić o świętych. Z większych, większe grzechy laząc nóż bluźnić o Pannie Najświętszej, więc ja im perswadować, stulcie pysk do bisa. Więc umilkli, nie chcąc mieć ze mną do czynienia. Ale no pan posłuchaj, co się stąd wyświęci. Po zwadzie poszliśmy spać, wszyscy dobrze cięci, aż w nocy trąbią na kąś, zaczną obóz trwożyć. Francuzi nóż do czapek. I nie mogą włożyć, bo nie było na co wdziać, bo każdego główka była ślicznie odcięta nożem jak makówka. Pff, szelma gospodarz porżnął jak kury w folwarku. Patrzę, więc moja głowa została na karku. W czapce kartka łacińska, pismo, nie wiem czyje. Vivat Polonus unus defensor Maryje. Ech, widzisz więc pan, że ja tym imieniem żyję.
Roman Michalski. Dzie- dziękuję.
Dziękuję.